Siemanko kochani, witam Was ponownie. No i co, mamy niedzielę, godzina jedenasta czterdzieści trzy. Czas się przejechać, coś ponagrywać. Oczywiście, jeżeli oglądacie to, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału. Dzisiaj przejadę się do miejscowości Frankenberg w Niemczech. Jest to jakieś pięćdziesiąt kilometrów od mojego domu. Kiedyś tamtędy przejeżdżałem, widziałem, że obok siebie są akurat salon Mercedesa i salon B M W. Oczywiście na placu mają wystawione samochody używane. Sam jestem ciekawy, ile to tam będzie kosztowało, jakie modele będą mieli. Dlatego jadę właśnie tam, żeby to nagrać i podzielić się między innymi z wami tą wiedzą. A tak na marginesie to powiem wam tak samo od siebie. Kurde, uwielbiam te drogi niemieckie między małymi miejscowościami. Przed nami, jak widać, dwóch motocyklistów. Też jadą w stronę Frankenbergu. No być może też chcą sobie sprawdzić ceny samochodzików, co tam można używanego kupić w dobrej cenie. No nigdy nic nie wiadomo. To trzeba mieć naprawdę niefart, nie? Praktycznie dojeżdżamy na miejsce. O, już jesteśmy na miejscu. I jak na złość deszcz zaczął padać, nie? No ale na szczęście, z tego co wiem, powinienem mieć w schowku parasolkę, także myślę, że coś z tego skleimy. Jeszcze wiatrzycho się zerwało, ale zobaczmy, co my tutaj mamy. A-klasa. sześćdziesiąt jeden tysięcy przebiegu, piętnasty rocznik, dwadzieścia tysięcy euro. Obok również A-klasa. Co my tutaj mamy? dwa tysiące dwudziesty rocznik, trzydzieści tysięcy przebiegu, dwadzieścia osiem tysięcy euro. Kurczę, fajne autko, bardzo mi się podobają te nowe A-klasy. Kolejna, tym razem czarna. czternaście i pół tysiąca przebiegu, dwadzieścia pięć tysięcy euro, sto trzydzieści sześć koni. Kurczę, troszeczkę mało tej mocy, ale samochodzik fajny. Tu już dieselek w A-klasie. Co my tutaj mamy? trzydzieści jeden i pół tysiąca, dwadzieścia tysięcy przebiegu, sto pięćdziesiąt koni. Ale tutaj co obok? O, tutaj już mamy coś ciekawszego. Również A-klasa.
Ale tutaj już mamy A M G. Wprawdzie troszeczkę słabsza wersja. Tu mamy A trzydzieści pięć A M G. Przebieg dwanaście tysięcy sześćset, dwudziesty drugi rocznik, pięćdziesiąt trzy tysiące. Ale kurczę, powiem Wam, samochód super. Ja jeszcze spróbuję go z tyłu chwycić. Fajnie, fajnie wygląda. Matko, z tyłu jaki zderzak. Podoba mi się, podoba mi się. Bardzo fajny samochód. No tutaj już się nam robi troszeczkę ciekawiej. Teraz może zacznijmy od początku. No i dobra, co tutaj się dzieje? Mercedesik C L A. Rocznik siedemnasty, osiemdziesiąt tysięcy przebiegu. No sto dwadzieścia dwa konie tylko, dwadzieścia trzy tysiące. Kurde, troszeczkę za mało tej mocy. O, tutaj jaki fajny, fajna właściwie stylizacja. Czarny z czerwonym. Fajne, fajne, podoba mi się. Mamy również sto dwadzieścia dwa konie, trzydzieści siedem tysięcy przebiegu, dwadzieścia siedem dwieście. Kolejne C L A. A tutaj to już mamy sedanik. O, tu już trochę więcej mocy, sto sześćdziesiąt koni, ale prawie czterdzieści tysięcy euro. szesnaście tysięcy przebiegu. Fajne, fajne. Tutaj już C-klasa, kabriolecik. I co tutaj się dzieje? sto osiemdziesiąt cztery konie, pięćdziesiąt dwa tysiące przebiegu, rocznik osiemnasty, trzydzieści pięć tysięcy euro. Kurde, powiem Wam, cena dosyć ciekawa, naprawdę bardzo fajny samochód. Jedziemy dalej. Kolejna C-klasa, sto pięćdziesiąt sześć koni, czterdzieści trzy tysiące przebiegu, rocznik siedemnasty, dwadzieścia sześć tysięcy euro. Kurde, powiem Wam, że tutaj to jest naprawdę ciekawa oferta. Bardzo dobra cena. Ładny, ładny samochodzik. Kolejna C-klasa, a tym razem już w kombi, jak ktoś ma rodzinę albo psa. Co tu się dzieje? Rocznik dwudziesty drugi, osiem tysięcy przebiegu, tylko sto sześćdziesiąt trzy konie, czterdzieści tysięcy euro. Też dobra oferta. Fajny, fajny. No tutaj już półeczka wyżej. Klasę widzimy. I co tutaj się dzieje? Rocznik siedemnasty, osiemdziesiąt dwa tysiące przebiegu, dieselek sto siedemdziesiąt koni, dwadzieścia osiem i pół tysiąca euro. Ale fajny. Fajny, fajny, naprawdę podoba mi się. Kolejna klasa.
W kolorze białym, również sedanik. Dieselek, osiemnasty rocznik, siedemdziesiąt jeden tysięcy przebiegu, czterdzieści dwa tysiące euro niecałe. Fajny. Tutaj mamy elektryka i ogólnie troszeczkę większe samochody, ale zobacz, zobaczmy od początku. Kurde, G L B, fajny pakiecik. Dyfuzor na dole. Ja mam mieszane uczucia, powiem wam, jeżeli chodzi o to auto. Ono nie jest ani brzydkie, ani też nie powala, że tak powiem, swoją urodą. No ale nic, zobaczmy. O, tutaj oferty nie mamy na ten samochód. No nic, zobaczmy dalej. Kolejne G L B. dwudziesty drugi rocznik, dziewięć dwieście przebiegu, diesel. sto szesnaście koni tylko przy takim aucie. czterdzieści jeden tysięcy. Kurde, trochę mało tej mocy. Co tutaj następny nam pokaże? Też G L B? Nie, G L C. osiemnasty rocznik, pięćdziesiąt tysięcy przebiegu, trzydzieści cztery tysiące euro, dwieście jedenaście koni. No, to już troszeczkę lepiej to wszystko się prezentuje. Co mamy tutaj jeszcze? Kolejne G L C. sto dziewięćdziesiąt cztery konie. Diesel, sześćdziesiąt sześć tysięcy przebiegu, czterdzieści dwa tysiące. Fajne, powiem wam, podoba mi się. Co tutaj za tego elektryka krzyczą? E Q A dwieście pięćdziesiąt. Przebieg szesnaście tysięcy, sto dziewięćdziesiąt koni, czterdzieści trzy tysiące euro. Kurde, jak na elektryka nie jest to jakaś wygórowana cena. Jeszcze raz zobaczmy, jak on z tyłu wygląda. Fajny, fajny samochodzik, podoba mi się. No nic, jedźmy zobaczyć, co tam słychać w B M W. Albo mała zmiana planów. Zobaczmy w ogóle, jak tutaj auta użytkowe stoją cenowo. Sprintera mamy. czterdzieści pięć tysięcy praktycznie. sześć tysięcy siedemset przebiegu, dwudziesty drugi rocznik. No tutaj już fajna V-klasa. Właściwie dwie V-klasy. No tutaj już cena troszeczkę wyższa, siedemdziesiąt trzy tysiące, dwudziesty pierwszy rocznik, dieselek, dwieście czterdzieści koni, prawie trzydzieści dwa tysiące przebiegu. A na tego nie ma oferty. No dobra, lećmy dalej. Po dalekiej podróży, chyba całe sto czy sto pięćdziesiąt metrów, witamy na terenie B M W. No, coś tutaj fajnego myślę, że znajdziemy. Nic, zaraz zobaczymy. No i na pierwszym planie mamy oczywiście X pięć.
Fajne, ładne auto. Trochę duże. Mi osobiście takie nie jest potrzebne, ale bardzo fajny samochód. Co my tu mamy? sto tysięcy przebiegu, niecałe dwudziesty rocznik, sześćdziesiąt trzy tysiące euro. dwieście sześćdziesiąt pięć koni. No tutaj już mamy czym polatać. Fajny, fajny. X dwa. S-Drive. Szkoda, że nie X-Drive. trzydzieści osiem tysięcy euro. dziewięć tysięcy przebiegu, dwudziesty drugi rocznik, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem tysięcy euro. Kurde, fajna oferta. Fajna, fajna. Tu dalej mamy trójeczkę. Fajna, biała. Co tu się dzieje? czterdzieści jeden tysięcy euro. dwudziesty drugi rocznik, dwanaście tysięcy przebiegu. Kurde, super oferta jak dla mnie. Podoba mi się. Dokładnie w tym kolorze. I z tym fajnym chromowanym grillem. Już mamy piątkę. Co tutaj się dzieje? dziewiętnasty rocznik, sześćdziesiąt sześć tysięcy przebiegu, czterdzieści cztery tysiące euro, trzysta czterdzieści koni. No, to tu już mamy grubo czym polatać. A tutaj niespodzianka. Salon B M W, a tu Volkswagen na sprzedaż. Golf R K. trzydzieści osiem tysięcy euro, trzysta koni, rocznik dziewiętnasty. I tutaj mój ulubiony model jedynki. Kurde, ta nowa jedynka, powiem wam, bardzo mi się podoba. Szkoda tylko trochę, że zrobili w niej przedni napęd. Ale cóż, prezentuje się świetnie. sto czterdzieści koni, dwadzieścia dwa i pół tysiąca euro. Przebieg nieduży, trzydzieści pięć i pół tysiąca, rocznik dziewiętnasty. No, no, ale no strasznie mi się podoba ten samochód. Kolejna. Ale tu słabiutka wersja, sto szesnaście i sto dziewięć koni, dwadzieścia cztery tysiące. Fajna, ale nie, to sto dziesięć koni, sto dziewięć to jest jak dla mnie o wiele za mało. Następna. sto osiemnaście i już widzę z daleka, czyli sto czterdzieści konie, dwadzieścia dwa tysiące przebiegu, dziewiętnasty rocznik, czterdzieści siedem tysięcy. Jeszcze jedna jedynka, też sto osiemnaście, sto czterdzieści koni, przebieg sześćdziesiąt tysięcy, dwadzieścia jeden i pół tysiąca euro. Kurde, ale powiem Wam, bardzo mi się podobają te jedynki. Wprawdzie wersja sto trzydzieści pięć M byłaby lepsza, ale niestety nie mają takiej wystawionej, żeby Wam pokazać. To jeszcze na deser zobaczmy, co tutaj się dzieje. X trzy w dieslu. Przebieg nieduży, trzydzieści sześć tysięcy, rocznik dwudziesty, sto dziewięćdziesiąt koni, trzydzieści dziewięć tysięcy euro. Fajna oferta. No i myślę, że na dzień dzisiejszy wystarczy już tego podróżowania. Następnym razem spróbuję się przejechać na takie komisy, gdzie będzie więcej różnych marek.
Za sześćset metrów skręć w prawo.
A jeszcze po drodze widzimy Renówkę. A, co tam? Zajedziemy, sprawdzimy, co tam Renault ma w swojej ofercie. No, z tego co widzę, to tutaj nie tylko Renault. Proszę, Defendera mamy, Range Rovery. A zobaczmy, ile taki Defender. Kurde, ale bardzo ciekawy kolor. Nie mam zdania, aż czy jest fajny, czy kiepski. Ale cenę już widzę. O matko, o matko. Mamy tu trzysta koni. A, to praktycznie nowe auto, pięćdziesiąt kilometrów przebiegu, ale sto trzydzieści tysięcy euro. Zobaczmy dalej. Range Rover. Hybryda. osiemdziesiąt pięć tysięcy euro. czterysta cztery konie. Ale może na razie zejdźmy trochę na ziemię. Poszukajmy czegoś tańszego. Tutaj mamy Arkany, ale z tego co widzę, to są nowe samochody. Ale kurde, nie przemawiają do mnie. Jakieś takie dziwne to, co tu się dzieje. trzydzieści jeden i pół tysiąca euro, sto czterdzieści koni, silnik jeden trzy. Ale no nie wiem, nie wiem, nie przemawia do mnie ten samochód. Co mamy z drugiej strony? Trochę mniejsze samochody. Ale to miało być o samochodach używanych, a tutaj Renówka ma wystawione same nówki. No może chociaż z dwa trzy zobaczmy. Renault Captur, sto czterdzieści koni, jeden trzy silnik, dwadzieścia siedem tysięcy euro. Powiem Wam, absolutnie nie mam pojęcia, czy to dużo, czy mało. Nie interesowałem się tą marką. Kolejny Captur, trzydzieści pięć tysięcy euro.
dwudziesty trzeci rocznik. Tak, tutaj będziemy mieli same nowe samochody. Renault Zoe, Zoe, same elektryki, ale z ciekawości zobaczmy, ile to kosztuje. A nie, tutaj Clio jedno. dwadzieścia tysięcy euro, jeden zero, silnik, dziewięćdziesiąt jeden koni. Który to jest rocznik? Kurde, czy ja już ślepy jestem, ale nie widzę. Dobra, co tutaj są za tego Zoe? Nówka trzydzieści sześć i pół tysiąca euro, sto dziewięć koni. No to tak jakby ktoś myślał o elektryku. Ja osobiście nawet takiej opcji nie dopuszczam do swojej głowy. Nie, to bez sensu. Kochani, widzę, że tutaj same nowe samochody są. A jak wspomniałem, miał być o używanych. To już ostatni samochód Renault Clio pięć, dwadzieścia tysięcy euro, dziewięćdziesiąt jeden koni, silnik jeden zero. No nic, nie widzę, żeby gdzieś na placu były tutaj samochody używane. Zerknę sobie tylko. Kolejne Zoe. Z ciekawości, czy to nówka, czy używany. Nie, tu wszystko mamy. O, dziesięć kilometrów przebieg. Nie, same nowe samochody. Jeszcze przejdę się i zobaczę. Ale raczej... O, a tu Skoda się trafiła. Myślę, że Skoda będzie używana, żeby zieleni nie deptać. szesnaście tysięcy euro. osiemdziesiąt trzy tysiące przebiegu. Rocznik dziewiętnasty, sto szesnaście koni. Ale ładnie wygląda. W tym kolorze fajnie, fajnie. Mi się podoba. A już się chciałem wycofać, a jednak coś się używanego znalazło. Range Rover Evoque. trzydzieści dziewięć tysięcy euro. Zaraz może troszeczkę przybliżę. trzydzieści dziewięć tysięcy euro, sto pięćdziesiąt koni. Rocznik dziewiętnasty, przebieg pięćdziesiąt tysięcy. Dobra, zobaczmy, co jest dalej. No, Smarta myślę, że nie za bardzo chcecie oglądać. Megane czwórka. Co my tu mamy? osiemnaście tysięcy przebiegu. dwadzieścia pięć tysięcy euro, sto pięćdziesiąt osiem koni. No taki fajny, taki dosyć poprawny kombiaczek. Co to jest? Hyundai Ioniq. Kurde, nie wiem, jak to się czyta, powiem wam szczerze. dwadzieścia trzy tysiące euro, przebieg czterdzieści trzy tysiące, osiemnasty rocznik, sto dwadzieścia koni. Ale według mnie ciekawa oferta. Kurde, czy oni mają gdzieś tam napisane, jaki to w ogóle ma zasięg? Nie, niestety, to byśmy musieli sobie sami poszukać na jakichś katalogach. Co tutaj jeszcze? Clio piątka.
dwudziesty drugi rocznik, dwadzieścia trzy tysiące nalotu, dziewiętnaście tysięcy euro. No nie wiem, nie mam zdania na ten temat. A to może jeszcze jeden Range Rover. Co to za kolor taki? Hm. Nie wiem. <laughs> Nie, nie mam zdania. Tak samo jak w przypadku Defendera. Czy to fajne, czy brzydkie, ale sprawdźmy cenę. trzydzieści cztery tysiące euro, dziewiętnasty rocznik, pięćdziesiąt sześć tysięcy przebiegu, diesel, sto osiemdziesiąt koni. Samochód fajny, podoba mi się, aczkolwiek no, niekoniecznie w tym kolorze. No nic, to by było na tyle. A nie, przepraszam, jeszcze po drodze mi się Golfik trafił, siódemka. Co tu się dzieje? dwadzieścia cztery tysiące euro, automat jeden pięć, sto pięćdziesiąt koni, trzydzieści pięć tysięcy przejechane. Wiecie co, jak dla mnie jest to dosyć atrakcyjna oferta. Coś tu jeszcze, kolejne Zoe. Zoe. E, będziemy kończyć. Już widzę, dalej nowe pojazdy stoją.
No i na dzień dzisiejszy to już naprawdę będzie koniec. Jestem zmęczony, trochę wszystko to zeszło. Także myślę, że Wam się to podobało. No i pamiętajcie oczywiście, oczywiście, jeżeli się chociaż troszkę Wam to podobało, jeżeli chociaż w jakimś tam jednym procencie Wam zainteresowałem, zostawcie subskrypcja, daje to zawsze trochę więcej motywacji do pracy. Dobra, serdecznie Was pozdrawiam i na dzień dzisiejszy się żegnam.
Za sześćset metrów na rondzie pierwszy zjazd.
Aha, tak jeszcze na koniec, w związku z tym, że mamy wakacje, życzę Wam przyjemnego wypoży-, wypoczynku tym, którzy, którzy akurat są na urlopie. Także żegnam Was i wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.